Dzień dobry albo nawet i dobry wieczór Państwu szanownemu. Jednym z mniej znanych amerykańskich samolotów myśliwskich z czasów drugiej wojny światowej był Republic P czterdzieści trzy Lancer. Samolot ten został opracowany w dość szczególnych okolicznościach. W połowie lat trzydziestych dwudziestego wieku amerykańskie lotnictwo wojskowe było, delikatnie mówiąc, zacofane. Dysponowało głównie dwupłatowcami Boeing P dwanaście oraz metalowymi dolnopłatami P dwadzieścia sześć, jednakże pod pewnymi względami P dwadzieścia sześć, w teorii nowocześniejszy, też był samolotem rodem z poprzedniej epoki. Szybki postęp techniki lotniczej spowodował, że samoloty tego typu wkrótce stały się sprzętem kompletnie przestarzałym. W tych warunkach rozpoczęło się poszukiwanie nowych samolotów myśliwskich. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku rozpoczęto konkurs, który miał wyłonić nowy myśliwiec dla U S Army Air Corps. W ramach rozpisanego wówczas konkursu powstały samoloty Seversky P trzydzieści pięć oraz Curtiss P trzydzieści sześć A. Obie maszyny były napędzane silnikami Pratt and Whitney R tysiąc osiemset trzydzieści Twin Wasp z jednostopniowymi, jednobiegowymi sprężarkami. Pomimo nowoczesnych rozwiązań konstrukcyjnych samoloty te znacznie ustępowały pod względem osiągów nowym samolotom myśliwskim opracowywanym przez Wielką Brytanię, Niemcy i Francję. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku amerykańskie władze wojskowe wydały specyfikację techniczną noszącą oznaczenie X sześćset dziewięć, określającą wymagania dla nowego myśliwca przechwytującego. Do napędu nowego samolotu rekomendowano silnik Allison V tysiąc siedemset dziesięć serii C z turbosprężarką firmy General Electric. Największe nadzieje wiązano wówczas z samolotem myśliwskim Bell X P trzydzieści dziewięć, którego prototyp został zamówiony w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Wcześniej, w lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, U S Army Air Corps dokonał zamówienia na samoloty X P trzydzieści siedem, które zostały zbudowane z własnej inicjatywy przez firmę Curtiss.
Samolot X P trzydzieści siedem sprawiał jednak bardzo wiele problemów. Obniżone wymagania dotyczące osiągów na dużych wysokościach zostały wprowadzone do nowej specyfikacji stworzonej przez dowództwo amerykańskiego lotnictwa wojskowego. Nowe wymagania noszące oznaczenie X sześćset dziesięć zostały przekazane firmom lotniczym w lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku i posłużyły do tego, aby firma Curtiss rozpoczęła pracę nad nową maszyną. Natomiast firma Seversky otrzymała zlecenie na przeprowadzenie przystosowania samolotu Seversky P trzydzieści pięć do silnika R tysiąc osiemset trzydzieści dziewiętnaście o mocy startowej tysiąca dwustu koni mechanicznych z dwustopniową sprężarką. Jego bezpośrednim konkurentem był Curtiss Model siedemdziesiąt pięć R, napędzany takim samym silnikiem, zbudowany pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku z inicjatywy własnej tej wytwórni. Pierwszym modelem samolotu, znanego później jako P czterdzieści trzy, był prototyp X P czterdzieści jeden, jednakże jego przygotowanie przeciągało się w czasie, dlatego też wytwórnia została zmuszona do stworzenia samolotu zastępczego noszącego oznaczenie A P dziewięć, który pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku znajdował się w montażu. W tym samym czasie przystąpiono do prac nad samolotem A P cztery, który został przygotowany w ramach specyfikacji X sześćset dziesięć. A P cztery został oblatany dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku przez fabrycznego pilota testowego Franka Sinclaira. W styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku samolot ten został zaprezentowany przedstawicielom wojska na lotnisku Wright Field. O ile wcześniejsze prototypy nie wzbudziły przesadnego zainteresowania wojska, o tyle A P cztery, jakby to powiedzieć, zatrybił. Niestety samolot został utracony podczas jednego z lotów próbnych, gdy na pokładzie maszyny testowej wybuchł pożar. Pilot, znany nam już Sinclair, zdołał jednak wyskoczyć na spadochronie. Tymczasem sytuacja polityczna w Europie ulegała szybkiemu pogorszeniu. W tych warunkach konieczne okazało się znalezienie następcy samolotów P trzydzieści pięć oraz P trzydzieści sześć. Dowództwo amerykańskie uznało, że najlepszym rozwiązaniem będzie dokonanie zakupu dużej partii samolotów P czterdzieści. Maszyny te pod wieloma względami gorsze od samolotów europejskich i tak zostały dobrze ocenione przez amerykańskie wojsko. Wiadomo, na bezrybiu i rak ryba. W tej sytuacji Amerykanie podejmowali także kolejne działania w celu pozyskania nowych samolotów myśliwskich z turbosprężarkami. Jednym z nich był samolot Y P czterdzieści trzy, który stał się podstawą do opracowania samolotu myśliwskiego P czterdzieści trzy.
Samoloty Y P czterdzieści trzy różniły się od A P cztery kilkoma detalami. Po pierwsze silnikiem oraz zastosowanym śmigłem, wlotem powietrza do turbosprężarki i chłodnicą oleju, które zostały przeniesione do wnętrza powiększonej osłony silnika, podwyższonym grzbietem kadłuba za kabiną, mocno przerobioną osłoną kabiny, przedłużoną golenią kółka ogonowego oraz mocniejszym uzbrojeniem, na które składały się dwa karabiny maszynowe kalibru dwanaście i siedem dziesiątych milimetra i dwa karabiny maszynowe umieszczone w skrzydłach kalibru siedem i sześćdziesiąt dwie setne milimetra. Pod każdym skrzydłem można było zamontować również wyrzutniki do bomb lotniczych. Samoloty te po przyjęciu do służby w amerykańskim lotnictwie wojskowym otrzymały oznaczenie P czterdzieści trzy Lancer. Po drodze pojawiła się jeszcze odmiana P czterdzieści cztery, która powstała w oparciu o kolejną specyfikację wydaną przez amerykańskie władze wojskowe. Specyfikacja ta, czyli X sześćset dziewiętnaście, dotyczyła opracowania jednosilnikowego samolotu myśliwskiego z silnikiem V tysiąc siedemset dziesięć w serii F. W ramach kontraktu zawartego z Departamentem Wojny firma Seversky Republic miała dostarczyć osiemdziesiąt samolotów A L cztery L, które weszły do służby pod oznaczeniem P czterdzieści cztery. Powstały one na skutek prac, dzięki którym nowa maszyna miała rozwijać prędkość do sześciuset czterdziestu siedmiu kilometrów na godzinę, dlatego też samoloty w tej odmianie były nazywane nieoficjalnie Rocket lub Warrior. W ramach dalszych prac rozwojowych zaczęto podejmować działania, które doprowadziły w końcu do powstania samolotu noszącego oznaczenie X P czterdzieści siedem, który z kolei stał się protoplastą słynnego Thunderbolta. Ale o tym kiedy indziej. Tak czy inaczej w Stanach Zjednoczonych bardzo uważnie obserwowano doniesienia z walk powietrznych toczonych w Europie. Na podstawie danych z Europy Amerykanie doszli do wniosku, że w nowych samolotach myśliwskich wykorzystywanych przez amerykańskie lotnictwo należy dołożyć opancerzenia, jak również wprowadzić okładziny samouszczelniające na zbiornikach paliwa, a także wzmocnić uzbrojenie strzeleckie. Ponieważ w projekcie P czterdzieści cztery nie przewidziano praktycznie żadnej ochrony dla pilotów, we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku wstrzymano pracę nad prototypami i zaczęto poszukiwać jakiegoś rozwiązania tego problemu. trzynastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku został tymczasem podpisany zbiorczy kontrakt na produkcję siedmiuset siedemdziesięciu trzech samolotów seryjnych P czterdzieści siedem B oraz pięćdziesięciu czterech samolotów P czterdzieści trzy. Realizacja kontraktu przeciągała się jednak w czasie.
P czterdzieści siedem miały być dostarczane począwszy od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Natomiast samoloty P czterdzieści trzy zaczęły trafiać do jednostek amerykańskiego lotnictwa wojskowego bardzo szybko. Pierwsza maszyna została odebrana przez wojsko szesnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, a ostatnia, pochodząca z pierwszego kontraktu, dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Ponieważ produkcja seryjna samolotów P czterdzieści siedem w odmianie B miała rozpocząć się dopiero począwszy od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, to konieczne stało się dostarczenie kolejnych maszyn w odmianie P czterdzieści trzy. W tych warunkach zawarte zostały dodatkowe kontrakty na dostawę co najmniej osiemdziesięciu samolotów P czterdzieści trzy A. Samoloty te były początkowo produkowane w ramach kontraktu na samoloty P czterdzieści cztery, dlatego też zachowały numery seryjne przydzielane początkowo maszynom w odmianie P czterdzieści cztery. Samoloty w tej odmianie miały większy zapas paliwa i mocniejsze uzbrojenie złożone tylko z karabinów maszynowych kalibru dwanaście i siedem dziesiątych milimetra. Dostawy maszyn tego typu rozpoczęły się we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Już kilka miesięcy wcześniej zawarty został kolejny kontrakt na dostawy samolotów P czterdzieści trzy A jeden, które zgodnie z pierwotnymi ustaleniami miały być przeznaczone na rzecz walczących z Japonią Chin. Samoloty w tej odmianie otrzymały silnik R tysiąc osiemset trzydzieści pięćdziesiąt siedem o takiej samej mocy startowej jak poprzednicy. Uzbrojenie składało się z czterech karabinów maszynowych kalibru dwanaście i siedem dziesiątych milimetra. Po raz pierwszy samolot miał otrzymać opancerzenie w postaci zdejmowanych płyt pancernych chroniących pilota. Myśliwiec miał również szyby kuloodporne pod wiatrochronem, ale nie posiadał samouszczelniających się zbiorników paliwa. Samoloty w tej odmianie otrzymały również radionamiernik, którego antena została umieszczona w kroplowej owiewce pod kadłubem. Na dwóch zaczepach pod skrzydłami można było umieścić dodatkowe zbiorniki paliwa o pojemności stu osiemdziesięciu dziewięciu litrów albo dwie bomby o masie stu trzynastu kilogramów każda. Produkcja samolotów P czterdzieści trzy A jeden zakończyła się w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. W sumie wyprodukowanych zostało dwieście siedemdziesiąt dwa samoloty P czterdzieści trzy we wszystkich odmianach. Dwa z nich zostały dostarczone w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, sto sześćdziesiąt samolotów dostarczono w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym, a sto dziesięć maszyn w pierwszym kwartale tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Przerwanie produkcji samolotów P czterdzieści trzy było związane głównie z pojawieniem się bardziej zaawansowanych maszyn, które zaczęły stopniowo zajmować miejsce P czterdzieści trzy w jednostkach liniowych.
Natomiast z samolotami P czterdzieści trzy, które stopniowo wycofywano z jednostek lotnictwa myśliwskiego, nie bardzo było co zrobić. Z jednej strony panowało przeświadczenie, że można je odesłać sojusznikom, na przykład Chińczykom, z drugiej strony Amerykanie nie byli do końca przekonani do takiego rozwiązania, tym bardziej, że współpraca z Chinami nie zawsze układała się zgodnie z planami niektórych amerykańskich wojskowych. Nie rozwijając tu dzisiaj tego wątku szczegółowo, zachęcam do poszukania informacji o tym, kim był tak zwany octowy Józio. Wracajmy jednak do samolotów P czterdzieści trzy. Otóż w momencie, gdy do jednostek amerykańskiego lotnictwa myśliwskiego zaczęły trafiać nowe, lepsze myśliwce, takie jak P czterdzieści, P czterdzieści siedem, P trzydzieści osiem, P trzydzieści dziewięć czy chociażby P pięćdziesiąt jeden, zaczęło się wycofywanie samolotów P czterdzieści trzy. Pomysłu, co z nimi zrobić, początkowo nie było. Ostatecznie uznano, że należy przerobić je na maszyny rozpoznawcze, które otrzymały oznaczenie P czterdzieści trzy B, P czterdzieści trzy C, P czterdzieści trzy D oraz E. Maszyny w tych odmianach nie były przesadnie liczne. Niektóre warianty miały dosłownie kilka sztuk. Stosunkowo nieliczne samoloty w odmianie P czterdzieści trzy B i C w ramach przystosowania ich do nowych zadań otrzymały silniki R tysiąc osiemset trzydzieści czterdzieści dziewięć. Oprócz tego na samolotach przeznaczonych do prowadzenia rozpoznania zamontowano także aparaty fotograficzne. Ulokowano je za kokpitem, przynajmniej w większości samolotów. Ponieważ ich instalacja wiązała się z dość dużym obciążeniem dla całej konstrukcji, zdecydowano się na pozostawienie uzbrojenia strzeleckiego, które pozwalało na zrównoważenie ciężaru aparatów. Nieco inaczej sytuację rozwiązano w samolotach P czterdzieści trzy B i D, a według niektórych źródeł również w odmianie E. W maszynach tych aparaty fotograficzne zostały umieszczone także w tylnej części kadłuba i pozwalały na wykonywanie zdjęć skośnych. Obiektywy aparatów były zabezpieczone wypukłymi blistrami. Próby przeprowadzone przez producenta wykazały jednak, że zastosowanie tego rozwiązania powoduje drgania sterów, a dodatkowy aparat za bardzo przesuwa środek ciężkości samolotu do tyłu. W tych warunkach konieczne okazało się zdemontowanie dodatkowego aparatu fotograficznego. P czterdzieści trzy były wykorzystywane przez trzech podstawowych użytkowników. W pierwszym rzędzie amerykańskie lotnictwo wojskowe, czyli w czasie drugiej wojny światowej U S Army Air Corps, czyli Korpus Powietrzny Armii Stanów Zjednoczonych. Drugim użytkownikiem samolotów P czterdzieści trzy, głównie w odmianie rozpoznawczej, były królewskie australijskie siły powietrzne, które generalnie rzecz biorąc były dosyć zadowolone z tych maszyn i brały wszystko, co dostały w ręce.
Wreszcie jednym z większych użytkowników samolotów P czterdzieści trzy były Chiny Chiang Kai-sheka, względnie, jeśli ktoś woli taką nazwę, Kuomintangowskie Chiny. Tak czy inaczej, P czterdzieści trzy jest maszyną mało znaną, trochę zapomnianą przez miłośników drugiej wojny światowej, ale za to bardzo ciekawą. Żeby w tym naszym dzisiejszym spotkaniu nie było tak różowo, to trzeba powiedzieć też o tym, że nie obyło się bez problemów przy powstawaniu całej konstrukcji, na przykład podczas prac rozwojowych. Przy pierwszych prototypach samolotu okazało się, że projektanci, chcąc zminimalizować opory aerodynamiczne silnika gwiazdowego zastosowanego w P czterdzieści trzy, zastosowali w nim za ciasną osłonę i dali mu za duży kołpak śmigła. Doprowadziło to do ciągłego przegrzewania się silnika i konieczności wprowadzenia licznych modyfikacji po oblataniu prototypu. Kolejnym problemem samolotu była niewielka zwrotność. Porównywanie amerykańskiego myśliwca z Mitsubishi Zero jest kompletnie nie na miejscu, bo Japończyk był w stanie robić sobie kółka wokół P czterdzieści trzy, który leciał prosto, ale P czterdzieści trzy był względem manewrowości znacznie gorszy także od Messerschmitta B F sto dziewięć. P czterdzieści trzy miał kilka podstawowych odmian, dlatego też dzisiaj w ramach danych taktyczno-technicznych odmiana P czterdzieści trzy A, która miała osiem i sześćdziesiąt osiem setnych metra długości, dziesięć i dziewięćdziesiąt siedem setnych metra rozpiętości, cztery i dwadzieścia sześć setnych metra wysokości. Powierzchnia nośna samolotu w tej odmianie wynosiła dwadzieścia i siedemdziesiąt jeden setnych metra kwadratowego. Masa własna to dwa tysiące siedemset dwadzieścia kilogramów, masa całkowita trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt trzy kilogramy. Samolot był w stanie rozpędzić się do pięciuset siedemdziesięciu trzech kilometrów na godzinę. Pułap maksymalny odmiany P czterdzieści trzy A to dziesięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt trzy metry, natomiast podstawowa odmiana P czterdzieści trzy miała pułap maksymalny na poziomie jedenaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt dwa metry. Za to odmiana P czterdzieści trzy A miała większy zasięg, bo dwa tysiące trzysta trzydzieści cztery kilometry. O uzbrojeniu poszczególnych wersji troszeczkę już dzisiaj mówiłem, nie będę więc do tego wracał, natomiast zazwyczaj były to dwa karabiny maszynowe kalibru dwanaście i siedem dziesiątych milimetra i dwa karabiny mniejszego kalibru umieszczone w skrzydłach, natomiast w przypadku P czterdzieści trzy A były to cztery karabiny kalibru dwanaście i siedem dziesiątych milimetra. Z mojej strony to już dzisiaj wszystko. Jeżeli materiał wzbudził Państwa zainteresowanie, to zapraszam do dołączenia do grona widzów wspierających.
Lista owych bohaterów, którzy na co dzień nie chodzą w pelerynach, widoczna jest za moją głową na ekranie. Kanał można wspierać za pośrednictwem YouTube'a, wirtualnej kawy oraz Patronite'a. Aktualnie widzicie Państwo widzów wspierających kanał za pośrednictwem Patronite'a i YouTube'a. Zachęcam również do wsparcia programu budowy latającej repliki samolotu R W D sześć. Linki w opisie filmu. Wszystkiego dobrego, cześć i czołem, no i oczywiście trzymajcie się tam w jakiś sposób.